Jeżeli kliknąłeś na ten film, to chcesz nauczyć się ustawiać lepsze targety dla swoich trade'ów. Trafiłeś na idealny materiał, gdzie bez zbędnego przedłużania przechodzimy bezpośrednio do prezentacji, gdzie opowiem Ci krok po kroku, jak to robić. Dodatkowo powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć, żeby Twoje targety były dużo lepsze niż kiedykolwiek wcześniej. A na końcu pokażę Ci na wykresie, jak krok po kroku na żywo znaleźć target. Zapraszam. A więc dzisiaj rozmawiamy o tym, jak określać target. Żeby zrozumieć, dokąd tak właściwie rynek się wybiera, najlepiej będzie, jak zaczniemy od tego, dlaczego rynek tak właściwie w ogóle się rusza. I to jest pomocne dlatego, że no jeżeli chcemy zgadnąć, dokąd ktoś jedzie i wiemy, że jeździ tylko do sklepu i na siłownię, no to dużo łatwiej jest. I to się może wydawać skomplikowane, ale tak naprawdę są tylko cztery powody, dla których rynek się rusza. Pierwszy i najważniejszy to jest polowanie na liquidity, inne to będzie wypełnianie niezbalansowanych obszarów, powrót do equilibrium i generowanie liquidity. I to może się wydawać skomplikowane, te słowa mogą być dla Was obce, ale wszystko sobie teraz wytłumaczymy i to jest naprawdę ważne. Polowanie na liquidity. No, żeby zrozumieć, czym jest to polowanie, najpierw zacznijmy od tego, czym w ogóle jest liquidity. Liquidity to inaczej płynność rynku. I najłatwiej to sobie zrozumieć, myśląc o takim przykładzie sklepu osiedlowego i hurtowni. Jeżeli chcemy kupić sobie butelkę wody, niezależnie czy pójdziemy do hurtowni, czy do żabki, i tak tą butelkę wody dostaniemy. Natomiast jeżeli chcemy kupić sto tysięcy butelek wody, no to tutaj już pojawia się problem. W takiej żabce nam tego nie sprzedają. Czy tak samo jest na rynku? No tak. Jeżeli my sobie idziemy na shorta, jeżeli my sobie idziemy na longa, to możemy to zrobić tak naprawdę w każdej chwili. Tak samo jak kupujemy jakąś akcję. Możemy to zrobić w każdej chwili. Natomiast jeżeli jesteśmy dużymi graczami, jeżeli handlujemy ogromnymi rozmiarami pozycji, no to pojawia się problem. No i tutaj jest to ważne pytanie, dlaczego market makerzy, czyli duże instytucje, czyli banki, które handlują na rynku, dlaczego oni polują na to liquidity? No to wynika z tego, że muszą oni sobie stworzyć sztucznie tą płynność. Oni nie mogą wejść sobie tak jak my w każdej chwili, ponieważ ich rozmiar pozycji jest za duży. Gdyby weszli tutaj na shorta, to będzie miało to realny wpływ na cenę. Cena spadnie i będą natychmiast na stracie. Nie mogą sobie na to pozwolić. Więc specjalnie wybierają się do takich poziomów, gdzie zwykli ludzie dają stop lossy. Wywołują te stop lossy, sztucznie tworząc płynność, tak? Bo stop loss w tym przypadku to będzie zamówienie kupna. Oni chcą iść na shorta, więc sprzedają. Idealnie znajdują natychmiast ludzi, którzy od nich kupią, wchodzą na shorta i wchodzą na samej górce i wychodzą na samym dole. To jest właśnie zamysł polowania na liquidity. I w jaki sposób ta wiedza pomaga nam obierać targety? No, możemy zmienić swoją pozycję z tego tradera, który tutaj ma stop lossa i którego stop loss jest sztucznie wywoływany, na tego, który tutaj wchodzi na pozycję i tutaj ma stop lossa i zarabia na całym ruchu w dół. Więc to jest najważniejszy, fundamentalny powód, dlaczego rynek się rusza. Jednakże nie jedyny. Gdyby był jedyny, no to ta struktura ceny by wyglądała totalnie inaczej. Więc porozmawiajmy teraz sobie o innych. Następny powód, Dla którego rynek się rusza, to wypełnianie imbalansów. No i zacznijmy od tego, czym tak właściwie jest ten imbalans. To jest niezbalansowany obszar ceny, który powstaje w wyniku bardzo dynamicznego ruchu w jedną stronę, po którym nie nastąpił, albo w trakcie którego nie nastąpiły żadne retracementy. W ten sposób może powstać taki imbalans i rodzajem takiego imbalansu jest fair value gap, którego już znasz, a jeżeli nie znasz, no to jest na moim kanale film, który dokładnie wyjaśnia, czym jest fair value gap. No i dlaczego my tak właściwie wracamy do tego imbalansu? Czy nie moglibyśmy po prostu kontynuować ruchy, ruchu do góry? Teoretycznie moglibyśmy, ale w praktyce po prostu nikomu się to nie opłaca. Wracamy do imbalansu że z dwóch powodów. Po pierwsze, w trakcie tego ruchu ludzie będą dawać tutaj swoje ordery, będą chcieli jakieś pozycje wykonywać, więc wracając do takiego imbalansu pozwalamy im te pozycje wykonać oraz tworzymy też kolejny dołek, który w przyszłości stanie się poziomem liquidity, którego będziemy mogli obrać za swój cel. I jak ta wiedza pomaga nam obierać target? No przede wszystkim pozwala nam zrozumieć, że kiedy wchodzimy tutaj na shorta, to powinniśmy targetować taki imbalans. Nie powinniśmy szukać jakiegoś dołku pięć kilometrów niżej, ponieważ celem tego ruchu jest wrócić do imbalansu, a nie do jakiegoś dołku pięć kilometrów niżej. Kolejnym powodem, dla którego rynek się rusza, jest powrót do equilibrium. Equilibrium to jest po prostu pięćdziesiąt procent jakiegoś ruchu. Inaczej jest to nazywane discount zone, czyli w tym momencie mamy discount zone, w tym miejscu mamy premium zone, ale equilibrium to troszkę prostsza nazwa. Jest to po prostu powrót do połowy ruchu. Czasami jest tak, że nie będzie żadnego fair value gapa po drodze, nie będzie żadnego imbalansu, to wtedy najłatwiej jest właśnie narysować sobie takie equilibrium. Wracamy do niego z takiego samego powodu jak fair value gap czy inny imbalance i ta wiedza pomaga nam dokładnie w taki sam sposób, więc nie będziemy tego tutaj sobie powtarzać. No i czwarty powód, dla którego rynek się rusza, to jest generowanie liquidity. I pierwsze pytanie jest takie, dlaczego tak właściwie generujemy liquidity? No i żeby to zrozumieć, możemy przyjrzeć się temu rysunkowi. Widzimy pewnego rodzaju ruchy, które w dziwny sposób zatrzymują się zaraz przed poprzednim dołkiem. Na logikę powinniśmy przebić ten dołek, żeby zebrać liquidity. No, okazuje się, że nie. Jest to najpopularniejszy przykład wygenerowanego liquidity, czyli relative equal lows lub relative equal highs. Dokładnie to, co tutaj widzimy, trzy dołki lub w innym przypadku będą to górki, które są obok siebie. I nie jest to bezpośrednio coś, co pozwala nam obrać target w tym momencie, ale jest to znak dla nas, że w tym miejscu będzie dużo liquidity, które później będziemy mogli targetować, bo spójrzmy na to z perspektywy tradera, który opiera się na support i resistance. W tym miejscu na pewno zapiszę sobie tą strefę jako support, tutaj będzie jego stop loss i będzie w jakimś longu. No a my później sobie po prostu wrócimy do tego miejsca i zbierzemy całe to liquidity, które powstało dzięki stop lossom, które tutaj były ustawione.
No i teraz te cztery slajdy już tak naprawdę zmieniły twoje spojrzenie na rynek, a to jest dopiero początek tego filmu. Będziemy mówić sobie o jeszcze dużo większej ilości przydatnych rzeczy. Przejdźmy od razu do następnej. Czym może być target? W dziewięćdziesięciu procentach twoich trade'ów targetem będzie sell side liquidity albo buy side liquidity, czyli po prostu ważne poziomy, które są albo górkami, albo dołkami jakiegoś ruchu. Jeżeli byśmy sobie to narysowali, to będzie to wyglądać tak, że tutaj mamy buy side liquidity, to jest jakiś, jakaś górka, tutaj będzie sell side liquidity, czyli jakiś dołek. Innymi targetami może być fair value gap, equilibrium lub dla bardziej zaawansowanych traderów będzie to na przykład projekcja standard deviation, Fibonacci, może jakieś narzędzie oparte na Fibonacci, profil search and destroy, a także inne narzędzia. Ale tak naprawdę nie będziemy się teraz na tym skupiać, bo kluczem do znalezienia dobrego targetu są te pierwsze trzy. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków twoim targetem będzie któreś z tych trzech i są one dużo prostsze niż czwarty punkt, więc polecam Ci skupić się na początku na tym. Naturalnie kolejnym pytaniem, skoro wiemy już, czym jest target i dlaczego tak właściwie rynek się rusza, będzie, jak krok po kroku znaleźć taki target. I myślę, że najłatwiej będzie Ci to zrozumieć na praktycznym przykładzie, więc przejdźmy teraz na wykres, gdzie wszystko krok po kroku Ci wytłumaczę. Ok, więc w tej części poradnika pokażę Ci na żywo, jak znajduję target. Znajdziemy sobie go na E S i na Nasdaqu. W tym momencie mamy poniedziałek, godzina piętnasta dwadzieścia osiem, tutaj mam godzinę do tyłu. I na żywo znajdziemy target do dzisiejszej sesji. Więc to, od czego chcesz zacząć, to wejść na jakiś większy time frame. Ja zaczynam zwykle od dziennego. Po prostu spojrzeć, jakie poziomy liquidity zostały wzięte lub są niedaleko. Tak jak na przykład ten poziom buy side liquidity został właśnie wzięty na E S. Co to znaczy? To znaczy, że najprawdopodobniej możemy dzisiaj spodziewać się jakichś ruchów w dół. Czy tak będzie? Zobaczymy. Problem jest taki, że znajdujemy się na all time highs, jeśli chodzi o E S. To jest zawsze bardzo ciężki moment, nawet dla doświadczonych traderów. No ale dobrze, zejdźmy sobie teraz troszkę na niższy time frame, na godzinny i zobaczmy, co widzimy tutaj jeszcze. Przede wszystkim widzimy tutaj mniejszy poziom buy side liquidity, tutaj widzimy jeden poziom sell side liquidity, drugi poziom sell side liquidity. Te poziomy również są ciekawe, ponieważ ja już bym to klasyfikował jako relative equal lows, ponieważ są one bardzo blisko siebie, więc tutaj już bym sobie to zaznaczył jako sell side liquidity w nawiasie relative equal lows. Jednakże jest to dosyć daleko, więc nie spodziewałbym się tego. Także jeżeli chodzi o moje targety dzisiaj, to biorę pod uwagę dwa scenariusze. Po pierwsze, biorę pod uwagę scenariusz, że kontynuujemy do góry, no bo jednak ogólnie ruszamy się ku górze. Jednakże ze względu na to, że wzięliśmy tutaj, mogę to oznaczyć High time frame buy side liquidity, czyli to jest ten jednodzienny poziom. Ze względu na to, że już go wzięliśmy, to biorę pod uwagę ruchy w dół. Jeżeli chodzi o ruchy w dół, to skupiam się na tych dwóch poziomach, ponieważ są one blisko i są to ewidentnie ważne poziomy sell side liquidity. Na pewno ktoś tutaj wszedł na longa, postawił swojego stop lossa tutaj, może tutaj wszedł, może nawet teraz wszedł, więc wydaje mi się, że to jest dobry target. Teraz to samo zrobię na Nasdaqu i poszukamy sobie jakichś różnic, może podobieństw. O proszę, pierwsze, co mi się rzuci w oczy od razu, to jest to, że mamy S M T. Zobaczcie, ten poziom buy side liquidity został wzięty na E S i ten sam poziom buy side liquidity na Nasdaqu, no nawet w połowie drogi nie jesteśmy, więc zaznaczę sobie to S M T i to się pokrywa też z tym, o czym mówiłem, że być może szykują się jakieś bearish ruchy. Zaznaczam go sobie tutaj. No i teraz dalej. Wracamy do tego, o czym mówiłem, czyli jakie takie bliskie poziomy liquidity mamy. Tutaj mamy jeden poziom buy side liquidity, tutaj mamy poziom sell side liquidity, tutaj mamy jakiegoś fair value gapa, być może to też mógłby być target, tak jak dzisiaj rozmawialiśmy, fair value gapy też mogą być targetem. No i mamy tutaj jakiś sell side liquidity, ale to jest już bardzo daleko. Tutaj mamy też buy side, no ale znowu jest to bardzo daleko, więc nie spodziewam się. Także dzisiaj będę się skupiał pewnie na tych dwóch poziomach, więc sobie trochę zoomuję, no i przyjrzymy się, co tutaj jeszcze widać. Tutaj możemy zauważyć, że mamy jeszcze jeden mniejszy poziom. Ja sobie te mniejsze takimi kropeczkami zaznaczam, no ale to nie ma znaczenia, to, to jak kto woli. Tutaj też widzimy, że ten większy poziom, który zaznaczyłem, to tak naprawdę kilka mniejszych. To może, to tak naprawdę zmienia perspektywę, bo to znowu wygląda jak relative equal lows. Tak jak sobie wcześniej rozmawialiśmy, to jest miejsce, które ewidentnie jest przygotowane na to, że tutaj sobie w przyszłości wrócimy. E, czy to będzie dzisiaj? Być może, zobaczymy. Tak naprawdę teraz wszystko zależy od tego, jakie sygnały rynek będzie mi dawał, bo widzę opcje zarówno do góry, jak i do dołu. Myślę, że Nasdaq powinien najpierw wziąć tę górkę, a następnie kierować się do dołu. No i teraz, skoro zaznaczyłem już sobie te wszystkie poziomy, to przypomnę jeszcze raz, co ja tak właściwie zrobiłem. Czyli zacząłem od wysokiego timeframe'u, gdzie krok po kroku zaznaczałem poziomy liquidity, które mnie interesowały. Dodatkowo zaznaczyłem też S M T, które zauważyłem i schodziłem na coraz to niższy timeframe. Tutaj znowu zaznaczyłem ciekawe poziomy liquidity i zszedłem na niższy timeframe. Znowu tutaj akurat nic się nie zmieniło. Zeszliśmy jeszcze niżej, no i dalej się nic nie zmienia, więc to tyle, jeśli chodzi o targety. Coś, co jest bardzo ważne, to rozróżnienie tak zwanego swing low, tak jak tutaj, od takich zwykłych dołeczków małych. No to jest dużo ważniejszy target niż te takie pojedyncze. No i to samo zrobiliśmy na, to samo zrobiliśmy tutaj. Zaczęliśmy od bardzo wysokiego timeframe'u, gdzie zaznaczyliśmy sobie ciekawe poziomy liquidity.
Zauważyłem to S M T, zauważyłem też tutaj fair value gapa, no i zaznaczyłem też to. Rozmawialiśmy o tym, że nie zaznaczamy tego niżej, no bo one są po prostu chwilowo za daleko. Ten dzień na pewno to się nie stanie. Zauważyliśmy też tutaj, że mamy blisko siebie dołki, że jest to relative equal lows. No i powiedziałem, że w zależności od tego, jaki, jakie sygnały da mi rynek, będę targetował albo te poziomy liquidity, albo te poziomy liquidity. I dokładnie w ten sposób na żywo wybieram targety. No dobrze, jesteśmy w tym momencie już po sesji. W trakcie tej sesji zrobiłem dwa trady, jeden niestety był przegrany, drugi wygrany. No ale skupmy się nie na trade'ach, a na targetach. Wiem, że tutaj troszkę się dużo zrobiło, ale możemy sobie spojrzeć na to, jak to, co zaznaczyłem, faktycznie się spełniło. Dzisiejszy dzień był dosyć wolny pod tym względem, że nie wykonaliśmy dużych ruchów. Osiągnęliśmy ten poziom buy side liquidity, który sobie wcześniej zaznaczyłem i na podstawie tego, między innymi, że on został wzięty, rozważałem shorty. Jeden z nich wyszedł, drugi nie. I za target do tego shorta obrałem bardzo bliskie poziomy. To są poziomy, które możemy nazwać internal range liquidity, zamiast te bardzo dalekie, które bym nazwał external range liquidity. Zrobiłem to dlatego, bo dzisiejsze price action było bardzo nieefektywne. Nie robiliśmy dużych ruchów i zaraz opowiem Ci dokładniej, czym różni się tego typu target od tego typu targetu, ale zanim to, to po prostu chciałbym zauważyć, że mimo że one są bliżej, to obierałem je na takiej samej podstawie, czyli po prostu wybierałem ważne dołki, które możemy nazwać swing dołkami, ponieważ są wysunięte na zewnątrz. To nie są te takie malutkie tutaj. To jest dołek, który wygląda w ten sposób, a nie w ten sposób. Tego typu, a nie tego typu. No i tutaj po prostu było liquidity. Możemy zauważyć, że tych dołków było bardzo blisko, dużo obok siebie, więc tutaj też możemy mówić o relative equal lows. No i w tych trade'ach akurat wykorzystałem też S M T, wykorzystałem setup Turtle Soup, który tutaj e, zauważyłem, wykorzystałem standard deviation do wybrania targetu. Nie ma to znaczenia, bo to są te bardziej zaawansowane rzeczy. Chciałbym Ci tylko pokazać, że koniec końców, mimo że to wszystko narysowałem, i tak wybrałem target na podstawie zwykłego sell side liquidity. I to pokazuje, jak potężne jest to narzędzie, mimo że jest tak proste w swoim wykonaniu. No i na końcu pokażę Ci dowód na to, że faktycznie te transakcje zostały wykonane. Pierwsza jest zakupiona tutaj, na której straciłem dwadzieścia sześć dolarów. Szczerze mówiąc, jest to za niski position size. Chciałbym robić większe. Tutaj po prostu przez przypadek zrobiłem za mały, nie ma to znaczenia. Tutaj akurat jest e, o takiej samej wielkości pozycja, e, wielkości jednego kontraktu, na której zarobiłem sześćdziesiąt trzy. A więc całkowity wynik dnia to jest trzydzieści siedem, bardzo małe liczby.
Tak jak mówię, chciałbym, żeby co najmniej były tutaj dwa kontrakty. Źle obliczyłem ryzyko, po prostu takie rzeczy się zdarzają. Najważniejsze jest to, jak został wybrany target i że te poziomy, które sobie zaznaczyliśmy wcześniej, w pewnym sensie pomogły mi w trakcie tej sesji. Normalnie, gdyby byłaby trochę bardziej efektywna, na pewno doszlibyśmy do tych troszkę dalszych poziomów, ale myślę, że to jest przydatny przykład. Ok, i teraz wyjaśnię Ci dokładnie, o czym mówiłem, mając na myśli External Range Liquidity i Internal Range Liquidity. Więc zacznijmy od tego, czym jest External Range Liquidity. To są inaczej dalekie targety, które będą dobre, kiedy powody, dla którego wchodzisz na trade'a, znajdują się na jakimś wyższym timeframe'ie. Naturalnie odwrotnie Internal Range Liquidity to będą inaczej bliskie targety, które są dobre, kiedy twój model jest na małym timeframe'ie. To jest coś, z czym ja osobiście miałem długo problem i teraz zastanówmy się, jak tak właściwie wykorzystać tą wiedzę. Załóżmy, że tutaj wchodzisz na shorta, tutaj jest twój stop loss i zastanawiasz się, gdzie celować, w jaki poziom liquidity. Ja jeszcze niedawno postawiłbym swój cel tutaj i zastanawiał się, dlaczego to tak właściwie nie zadziałało. Czy ja coś robię źle, czy ja czegoś nie rozumiem? No okazuje się, że tak. Jeżeli powody mojego wejścia znajdowały się na małym timeframe'ie, to moje targety również powinny być na małym timeframe'ie. To powinny być targety, które celują w wewnętrzne poziomy liquidity, czyli na przykład te dwa. I w tym przypadku jeden by wyszedł, drugi by nie wyszedł. Natomiast jeżeli wchodzisz na trade'a ze względu na jakieś powody z wysokiego timeframe'u, powiedzmy, że tutaj mamy jakiegoś jednodziennego fair value gapa. Tutaj mamy sweep liquidity, mamy jakiś break of structure, mamy jakieś powody na dużym timeframe. Teraz jeżeli wejdziemy, tutaj postawimy swojego stop lossa, to możemy już celować w ten zewnętrzny target, ponieważ mamy totalnie inne spojrzenie na rynek. Natomiast jeżeli wchodzimy na jakąś pozycję ze względu na argumenty oparte na niższych timeframe'ach, no to musimy celować w te wewnętrzne targety. To jest coś, co zmieniło moje podejście do tradingu i pozwoliło mi znacznie zwiększyć swój win rate. W tym momencie posiadłeś już tak naprawdę ekstremalnie wartościową wiedzę. Wiesz już, czym jest target, wiesz, dlaczego tak właściwie rynek rusza się w kierunku tych poziomów, a także wiesz, jak na żywo na wykresie znaleźć target. Ale to nie jest koniec. Tak naprawdę zrobiłeś teraz większość swojej pracy, jeśli chodzi o teorię, ale przed tobą praktyka. Musisz poćwiczyć sobie to, bo określanie targetów, tak jak każda umiejętność, tak jak wszystko, czego się uczysz, im więcej będziesz to robił, tym lepszy w tym będziesz. Więc jak tak właściwie ćwiczyć określanie targetów? Pierwszy i najprostszy pomysł, na jaki pewnie wpadniesz, to jest backtesting. No i faktycznie backtesting jest dobrym pomysłem. Ja backtesting dzielę sobie na aktywny i pasywny. Przez aktywny rozumiem to narzędzie do backtestingu na TradingView, czyli po prostu włączasz sobie backtesting, no i próbujesz na żywo, powiedzmy, określić, gdzie jest target. To jest fajne narzędzie, ale potrzebujesz do tego TradingView Premium. Nie jest to w żadnym przypadku wymagane. Backtesting pasywny to jest po prostu włączenie sobie wykresu, przeskrolowanie gdzieś do wcześniejszych historycznych ruchów i patrzenie, tak, gdzie cena zawraca, dlaczego akurat w tym momencie, jaki był cel danego ruchu.
To jest też bardzo przydatny trening, na którym ja osobiście nauczyłem się najwięcej. Inny przykład czegoś, co może pomóc Ci ćwiczyć określanie targetów, to będzie forward testing, czyli inaczej po prostu tradowanie na żywo. Być może jak wchodzisz na jakąś pozycję, zastanów się dwa razy, czy ten target ma sens, czy jest jakikolwiek powód, dla którego rynek miałby iść w tą stronę i czy jest on zgodny z tymi czterema regułami, dlaczego rynek się rusza, o których mówiłem wcześniej. No i to wszystko tak naprawdę, co dzisiaj chciałem Ci pokazać. Mam nadzieję, że ten film faktycznie Ci pomógł i że będziesz dzięki temu wiedział, jak znajdywać lepsze targety. Dla mnie osobiście zrozumienie tych czterech powodów, dla których rynek się rusza, totalnie zrewolucjonizował moje podejście do tradingu i pozwolił mi się drastycznie lepiej rozwijać. Mam nadzieję, że u Ciebie będzie tak samo. To wszystko ode mnie i powodzenia w nauce. Trzymajcie się.